Robię Wam live'a z kopuły. Wcześniej robiłam z, tam ze środka z kopuły, ale ze środka widać było Bazylikę Świętego Piotra, a teraz się wdrapałam na kopułę, robię zdjęcia, nagrywam, no i robię Wam tego live'a. No to jest coś pięknego. Ja wiedziałam, że dzisiaj będzie piękna pogoda, ale nie wiedziałam, że będzie taka cudowna pogoda. Nie wiem, czy ktoś Wam zrobił live'a z kopuły yy, Piotra. Co Wam powiem? Nagrałam całą tą drogę. Zobaczycie, jakie są schody wąskie, wszystko. Wszystko Wam puszczę na kanale. Nagrywałam tym drugim telefonem. Nie byłam na kopule siedemnaście lat. Już tam na filmiku powiedziałam, o, mąż dzwoni. Słuchajcie, rozłączyło mnie, bo tak, rozłączyło mnie, bo mój mąż zadzwoni, pyta się, gdzie jestem. No jestem, kochani, w kopule i tutaj zmęczyłam się, jest ciepło. Niektórzy się rozebrali. Ja myślałam, że tu u góry będzie silny wiatr i kurtkę tutaj od razu założyłam, ale już nie będę ją ściągać, bo e, będę ją musiała nieść. E, ale coś pięknego, coś pięknego. I jak ktoś się wdrapie, to jakby miał zawroty głowy, to tutaj takie są do siedzenia e, te e, miejsca. A tutaj mamy cudowny widok. Widok na e, plac Świętego Piotra.
Do you, do you see this?
W tej chwili choinkę
Do you see this? This church dome right here, and then there's a church dome right behind it, and then to the left there's a, I don't oh,
W tej chwili choinkę ubierają. Myślałam, że już jest ubrana, ale choinka nie jest ubrana, kochani. I szopkę też robią.
yeah.
Przybliżę Wam, nie wiem, czy będzie widać.
If you go straight this way, you see a church with a dome on it.
Widzicie? Ciekawe, jaka będzie w tym roku szopka.
And then you see, if you went down that street, you'd see another street, the church with the dome.
Oczywiście się wybiorę. E, podziwiajcie.
And then right behind that, you see another smaller dome.
Podziwiajcie.
No, it's not, it's not.
Cudowne. Widać też góry Apeniny.
It doesn't really look like that.
Widać góry Apeniny, widać Castelli. No jest cudowna pogoda. E, tam widać, e, pokażę Wam e, Piazza Wenecja, ten, ten biały budynek. Poczekajcie, ten biały budynek, co Wam teraz przybliżam, to jest Piazza Wenecja. Oddalę. No jest południa, nikt w tej chwili, nikogo w tej chwili nie ma, ale to nic. Mówiłam, że Wam zrobię wcześniej live o jedenastej. Ja o jedenastej byłam na placu Świętego Piotra, ale stałam godzinę w kolejce, żeby wejść tutaj na kopułę.
It's more spectacular. Right now, it's not very spectacular. But when you, when you go inside and you really realize what has
Zanim się wdrapałam, zanim tam porobiłam te, no to czas minął i już jest chyba w pół do pierwszej, a jak nie dalej.
I would say that's the one thing you haven't seen.
I co? No i nagrywam Wam, pokazuję Wam, jaki piękny jest oddalę obraz. Poczekajcie, to wszystko oddalę. E, już tutaj nagrałam, przejdę jeszcze tu, przepraszam pana, permesso, grazie. Widzicie, dużo jest ludzi, e, ale ja chcę z tej strony jeszcze przejść i pokazać Wam. I zaraz Wam pokażę też, gdzie jest Muzeum Watykańskie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jeszcze fotkę Starczy tych fotek. Dobrze, idziemy, idziemy tam, gdzie jest, kochani, Muzeum Watykańskie. I tak to jest, tak to wygląda tutaj z góry. Linia upada, nie wiem, czy jak dalej się prze-, przeniosę, czy będzie linia, bo nie we wszystkich miejscach jest linia. Gdzieś nie mogłam połączyć z wami. Oglądajcie, podziwiajcie, no cudownie, cudownie. O, jeszcze tak wam pokażę. Pięknie, cudownie. Idziemy dalej, zobaczymy, co się wydarzy. Jak się rozło... Słuchajcie, jak się rozłączy, no to trudno, to zobaczycie tylko filmik.
여기가 멋있네. 다리도 나오고.
O, bardzo dużo Chińczycy, ze wszystkich krajów ludzie są. Idę z wami, zobaczymy, czy tutaj da rady. Tak, da rady. Tutaj już wam pokazuję. Tutaj jest Muzeum Watykańskie. Do muzeum też trzeba odstać swoje. Ile bilet kosztuje, to trzeba sprawdzić na internecie, ale na pewno dwadzieścia parę euro. Jeszcze wam rzucę tak okiem. Nie wiem, kiedy znowu tu przyjdę, ale dobrze, że tak sobie pomyślałam, żeby przyjechać na Watykan i iść na kopułę, bo ja siedemnaście lat na tej kopule nie byłam. No wiecie co, a się wdrapałam. siedemnaście lat to jest długo. Dużo, dużo, dużo czasu minęło. Podziwiajcie, podziwiajcie. Kto później wejdzie na tego live'a, będzie mógł podziwiać. Nie każdy robi live'a z kopuły. Czy w ogóle weźcie mi napiszcie, czy jakiś tam youtuber, który podróżuje, zrobił z kopuły live'a. Może i zrobił, tylko ja nie wiem. Dobra, podziwiamy dalej. Nie będziecie podziwiać mnie, bo ja jestem bardzo zmęczona wchodzeniem i spocona, bo jest ciepło. Są ludzie ubrani w krótkich rękawkach, a ja jestem ubrana w kurtce ciepłej i tego, i po prostu sweterek mam taki ciepły. Tutaj są ogrody watykańskie i jeszcze wam chciałam powiedzieć, że tam płynie rzeka Tybr. Momento, bo ja muszę tego, muszę wziąć wam przybliżyć. Jak jest tutaj ten, ten, to zobaczcie, zaraz wam przybliżę. O, widzicie, to jest rzeka, rzeka Tybr, Fiume Tevere. I obok rzeki, o widzicie, pokazuję na pierwszym planie, tutaj może palcem pokażę jakoś, nie wiem, czy mi się uda, o tam, to jest ten, to jest Castel Sant'Angelo. Oglądajcie, podziwiajcie. No tutaj te mosty na tym rzece Tybr zbudował, zbudowali cesarze. No trzeba byłoby sobie trochę, trochę poczytać na ten temat. Ale Rzym z góry jest cudowny. Boże. Tylko podziwiać, podziwiać i podziwiać. Podziwiajcie razem ze mną. Podziwiajcie. Och, nie mam na tyle karty, żeby nagrywać tak dużo, więc yy, tego.
Qui Giardino sono questi.
Ale mogę wam...
Giardino Vaticano.
No, Giardini Vaticani. Słuchajcie, no tam jest jakaś wieża daleko. Tam jest taka, jak ja wam przybliżę, nie wiem, czy mi się uda, kiedyś pojadę. Tu jest wieża telewizyjna, a obok, zaraz przekręcę kamerką, zobaczymy. Tam jest taka, takie wzgórze Zodiak. No, to Monika prezentuje, później sobie zobaczysz od początku. Niestety stałam godzinę w kolejce, żeby wejść na teren Watykanu. Kolejka się zaczęła, już wam pokazuję, od tego pierwszego filaru, tam, o, tam się stamtąd zaczęła, stałam godzinę czasu, od tego filaru się kolejka zaczęła, od tego. Stałam godzinę czasu, tu, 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 aż przeszłam do kontroli. I jak mnie skontrolowali, no to poszłam do toalety, no i wdrapałam się na kopułę. Także cudowny widok. Jeszcze raz się powtórzę, na kopule nie byłam siedemnaście lat. Mąż do mnie zadzwonił, pyta się, gdzie jestem. Mówię, że jestem na Watykanie, na kopule, ale linia upadła i bardzo dobrze. Cudownie. Choinka nie jest jeszcze ubrana. Choinka nie jest jeszcze ubrana, tak jak mówię o... Ej, nic. Która jest godzina? Monika, napisz mi, bo zegarka nie wzięłam. Nie mam zegarka. Nie wiem, czy jest pierwsza godzina, czy która. Jesteś, Monika, tam? Weź mi napisz, która jest godzina, bo nie widzę tu na zegarku. Na telefonie nie widzę.
呢個廣場嗰度咯，抄下手機。
E, słuchajcie, no jeszcze troszeczkę tutaj postoję, popatrzę się na piękno Rzymu z góry e, i e, zejdę i pojadę, nie wiem w które miejsce. E, może do Fontany di Trevi pojadę, a później stamtąd będę miała metro na stację Termini i z metrem wrócę do domu. A, trzynasta trzydzieści, a to dlatego mój mąż dzwonił, a ja mu powiedziałam, żeby nie czekał z obiadem. A to trzynasta trzydzieści, to ja nie wiem, czy ja pojadę do tego, do tego. Czy ja pojadę do Fontany di Trevi dzisiaj. Się rozmyślam, zanim dojadę, będzie druga tego, może sobie pojadę. No pomyślę, gdzie jeszcze by pojechać. Tutaj tą ulicą bym mogła sobie przejść, tam jest, tam są fajne sklepy, ale i do tego zameczku, ale tam później nie mam autobusu, a ja muszę przejść tędy, tutaj wyjść i przejść i do, dojść do ulicy Via Ottaviano na metro linia A. No, dobra, podziwiajcie. Ale cudowny dzisiaj widok jest. Ojejku, ale beautiful. Ja cię przejdę jeszcze tutaj. No tutaj, tak jak wam pokazuję, ludzie, jeszcze tu pokażę, ludzie, nie, E, upadła linia. O, tutaj są takie siedzonka. E, no dobrze, że się przemieściłam, bo pokażę Wam teraz ogrody watykańskie. Podziwiajcie. Live na żywo z kanału Viaggio z Ewą. Kto nie ma jeszcze subskrypcji, niech robi subskrypcję. Nie będę go kasować. To jest cudowny live. Po siedemnastu latach wdrapałam się na kopułę Świętego Piotra. Pokazuję Wam piękno Rzymu. Rzym jest cudowny. Nawet nie mówiłam do męża, że wejdę na kopułę, bo tak pomyślałam w pociągu, bo wcześniej nie wiedziałam, czy ja chcę na kopułę wchodzić. Znaczy ja w pierwszym, taki pierwszy zamiar był, żeby przyjechać na plac Świętego Piotra i zobaczyć, czy jest choinka ubrana, a choinka jest w trakcie ubierania. Zresztą ty mi wysłałaś kiedyś taką fotkę, Monika. I co jeszcze wam powiem, ale później sobie pomyślałam tak, a pójdę na kopułę. Czemu nie? Cudowna pogoda. I teraz tak, ogrody watykańskie. U nas, u was jest śnieg i to jeszcze jaki będzie śnieg, bo ja wyczytałam na internecie. E, zobaczcie, jak pięknie. Zaraz tam przejdę, jak mi nie upadnie linia. Ja tutaj byłam w tym Muzeum Watykańskim chyba z dwa, trzy razy. Trzeba iść wzdłuż muru i tam wchodzi się. Zwiedzanie Muzeum Watykańskiego jest na trzy godziny. Te wszystkie budynki to są Muzeum Watykańskie. E, tutaj mamy, mm, mamy tutaj ogrody, ogrody papieskie. O, palmy rosną. Ciao. E, I tego, i co jeszcze? O, pokażę wam tędy będę szła. Ale ludzie mają, nie będę krzyczeć, bo może ktoś nagrywa na YouTube'a, to wiecie, o co chodzi. O, a tam jak pięknie, co tam jest? Jakiś, nie wiem, co tam jest. Hmm, ale cudownie. Jakie piękne niebo, kochani, no przecudownie. Jeszcze kawałek pójdę, a to będzie pod słonko, to nie bardzo można. Ludzie nagrywają, wiecie, spotkałam też ludzi z Porto Rico, dałam im namiary na mój kanał, poznałam ludzi z Hiszpanii, dziewczyny, porobiły mi filmiki i zdjęcia, spotkałam młodzież z, z Ukrainy, mówili po polsku. Polaków jeszcze nie spotkałam, ale na pewno tutaj są gdzieś w pobliżu, tylko nie słyszę głosu. Niemcy, Hiszpanie, no ze wszystkich stron świata. No jak ktoś przyleci z drugiej półkuli, no to wiecie, taka cudowna pogoda, nie wejść na kopułę Świętego Piotra to jest grzech, bo są przecudowne widoki, cały Rzym widzisz. Można zrezygnować z jednej pizzy, a kupić sobie bilet, bo bilet na kopułę kosztuje dziesięć euro, a bez windy osiem euro, ale bez windy to jest dużo wchodzenia, a winda nas kilka pięter powiezie do góry, a później wchodzimy po tych schodkach. Ja te schodki Wam nagrałam.
Wszystko Wam nagrałam. Kochani, dziękuję bardzo, że jesteście na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, lajka, udostępnijcie ten kanał. Ja się z Wami żegnam. Może jeszcze jakąś fotkę i idę nagrywać. I może jeszcze się zobaczymy w jakimś miejscu. Ciao! Ciao, ciao!